Cześć, trochę przewrotnie na początek. Nie wiem, czy kocham Comic Sans, ale na początek krótka historia. Comic Sans zdaje się, że został stworzony w 1994 roku. Jego przeznaczenie to było program Microsoftowy Bob, on się miał nazywać. Był wzorowany na dymkach komiksowych. Vincent go stworzył. Jezu, nazwisko zapomniałem. Sorry, napiszę w komentarzu. I Microsoft ten font użył jako font taki przyjazny w Windowsie 95. No i tu się zaczęło w związku z tym, że osoby, które zaczęły tworzyć różny content, a do tego tworzenia nie powinny się dotykać, zaczęły go mocno nadużywać. Pojawiał się w takiej ilości miejsc i w takim zestawieniu, że bardzo szybko został obwołany najgorszym fontem w historii, jakimś koszmarem, a nie jest to do końca prawda, moim zdaniem. Taka mała ciekawostka i dygresja, kilka organizacji poleca ten font stosować dla osób, które mają problemy z dysleksją, dysgrafią, dysleksją. Więc tam jest fajna kwestia rozwiązania kilku liter, na przykład A, która jest dużo lepiej czytelna dla takich osób, które mają problemy ze mieszaniem się znaków. Ale też jest taka ciekawa historia, bo ja kiedyś miałem rzucone hasło, wybaczcie, znowu nie pamiętam przez kogo, kogoś z branżuni, że w Comic Sans nie da się nic sensownego zaprojektować. Ja to potraktowałem jako wyzwanie i swego czasu na Behance'a wrzuciłem projekt dwóch aplikacji. Jedno to było tam zamawiania sprzątania do domu, absolutnie fejkowe, nic mocno przemyślanego, chodzi tylko i wyłącznie właśnie kwestie UI-owe, wizualne. Moim zdaniem fajnie zrobione, zastosowane tylko i wyłącznie Comic Sans. Comic Sans jest też częścią elementów wizualnych, spójne z kreską, z ikonami. I zrobiłem też drugą aplikację, którą już w ogóle pojechałem. To był taki budzik, alarm, który mi się nawet bardziej podobał od poprzedniej, w związku z tym, że tu są ekrany, na których nie występuje nic, dosłownie nic poza typografią i sama w sobie ta typografia jest ozdobnikiem. Ale postanowiłem przekornie dzisiaj do tego tematu wrócić. Na początku Próbowałem odtworzyć tę aplikację w związku z tym, że one gdzieś w moich przepastnych archiwach, to jeszcze pewnie na Photoshopie było robione, więc to przepadało. Więc poszedłem sobie na Figmę, przełączam się na Figmę, próbowałem sobie to odtworzyć, zrobić jakiś tam ekran tej aplikacji, klakier, którą się wygłupiam i robię jako taki przykład. Ale wiecie co, po godzinach, w związku z tym, że kiedyś uczestniczyłem w pracach nad projektowaniem mObywatela, obecnie już nie jestem nawet blisko tego zespołu, to sobie siedzę i dłubię, jak ewentualnie mogłoby to sobie tam wyglądać, jakby mi się to podobało. Tutaj akurat był taki test, który sobie robiłem, czy fonty szeryfowe dałoby się do tego podłączyć i jakby co by z tego wyszło ciekawego. To był test. A i wziąłem sobie, skopiowałem ten test i posłuchajcie, zrobiłem aplikację, która znowu ma tylko i wyłącznie zastosowane, oprócz identyfikacji, bo cały logotyp jest spójny i chciałem tutaj w to ingerować, zastosowałem wszędzie Comic Sans. Bogiem a prawdą, jak się patrzy na tą aplikację, patrząc na to, że jeszcze dokonałem tu kilku zmian pod tytułem, że zrobiłem większe kontrasty, zrezygnowałem z kolorów, zrobiłem dużo mocniejsze te elementy, powiększyłem ikony. Nagle ta aplikacja, mimo tego, że troszkę leci w taką stronę, jakby była dla osób starszych, ale jednak nie ma moim zdaniem czegoś takiego, co trąci myszką. Jest to jakiś tam świeży powiew, trochę z przymrużeniem oka, trochę fajnie. I tak ja sobie przeanalizowałem, jak te ekrany zrobiłem. Posłuchajcie, no to mnie Comic Sans nie boli. Gdyby ktoś mi dał aplikację zrobioną na Comic Sansie, która by wyglądała w ten sposób, używałbym. Bez dwóch zdań bym używał, nie miałbym z tym najmniejszego problemu, bo tu nie chodzi o sam font, który sam w sobie oczywiście, że zawiera błędy, ale nie aż tak koszmarne błędy jak niektóre fonty, które czasami nawet potrafią być używane jako używane profesjonalne. On ma swój charakter, on ma swoje pewne zastosowanie. Rzeczywiście może do obywatela w życiu to się ten nie przypasowało, ale tu wam pokazałem, że nawet zestawienie dwóch takich elementów nie boli wizualnie. To jest kwestia pewnych rzeczy, światła, hierarchii elementów, poukładania tego wszystkiego zgodnie z zasadami.
I nagle się okazuje, że ten Comic Sans może być całkiem sensowną alternatywą. Powiem wam, że chciałbym kiedyś zobaczyć jakąś aplikację opartą o Comic Sans, natomiast widziałem, że ostatnio Comic Sans wraca do mody i wiele osób zaczyna go stosować. Na przykład w identyfikacji gdzieś widziałem na Behance jakąś propozycję. Nie wiem, czy to weszło do produkcji, czy nie. W tej chwili moki są takie fajnie robione, że ciężko stwierdzić, czy to było zdjęcie, czy wygenerowany mock, więc nie doczytałem się też, czy to doczekało się realizacji, ale wyglądało naprawdę mega fajnie i widziałem bardzo dużo fajnych projektów opartych o Comic Sans, więc nie generalizujmy. Zróbmy coś prawidłowo jak trzeba, poeksperymentujmy. Może się okazać, że gdzieś kiedyś wam Comic Sans się przyda. Dobra, dzisiaj tak trochę luźniej. Do następnego.